Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Patryk czterdzieści pięć, Patryk Gaming. A to jest krótka informacja, krótkie pytanie dla was. A mianowicie chodzi o to, jaką serię kolejną chcielibyście zobaczyć na kanale PLZagrajmersów w moim wykonaniu. Pytałem się wam, ale nie odpowiedzieliście mi tak konkretnie. Więc zamiast dzisiejszego materiału, który miał się pojawić zamiast Minecrafta, ponieważ postanowiłem, że raz będzie Minecraft, raz będzie coś innego na zmianę, żeby nie było tak statycznie. Yy, I postanowiłem dzisiaj przeprowadzić ankietę. Po prostu zaznaczycie, jaką grę będziecie chcieli, żebym recenzował, prowadził z niej let's play. Więc pod tym filmem będziecie mieli link yy, do głosowania. Będziecie mogli zagłosować na grę, będziecie mieli do wyboru trzy gry. Pierwszą grą będzie Mushruna, drugą będzie Need for Speed World, a trzecią będzie Team Fortress dwa. Więc yy, proszę was o to, żebyście zagłosowali za tym, co wam tam podpowiada sumienie, co byście chcieli zobaczyć. I na pewno w przyszłym odcinku zobaczymy właśnie tą grę. Więc to tyle. Yy, dzięki za to, że oddacie głos. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Film specjalnie robiony dla PLZagrajmersów, nie zapominajcie. Cześć!